Gotów? Start!
Dzień dobry, witam serdecznie. Moi drodzy, chciałbym się pochwalić tym, co niedawno udało mi się osiągnąć. Dokładnie 24 marca o godzinie 12. 24 marca 2024 roku. O godzinie 12 wystartował bieg uliczny Pyrzycka Szybka Dycha. Była to siódma edycja tego biegu i tym razem na starcie pojawiłem się ja. Mój numer startowy 1308. Moi drodzy, odkąd tylko ruszyła Pyrzycka Szybka Dycha, czyli od 7 lat chodziłem zawsze na linię startu, linię mety i przyglądałem się zawodnikom, szczerze mówiąc bardzo im zazdroszcząc tego, że mogą wystartować w tak pięknej imprezie, jaką jest bieg uliczny Pyrzycka Szybka Dycha. Ja nie mogłem, ale postarałem się. Postarałem się i od kilku lat zacząłem, zresztą już od dawna biegam, tylko że biegam swoim tempem. Postarałem się osiągać coraz większe, większe, większe wyniki, coraz dłuższe trasy, coraz lepsze wyniki i udało mi się w tamtym roku kilkakrotnie przebiec trasę 5 km. Nawet ją pobiłem. Dlaczego? Już za chwilę powiem, dlaczego ja jestem taki słaby. Pobiłem ją, a wobec tego zgłosiłem się chyba w styczniu, czy nawet w grudniu do udziału w tym pyrzyckim biegu, w tej pyrzyckiej szybkiej dysze. Dostałem numer startowy, tak jak już mówiłem, 1308 i wystartowałem w końcu po raz pierwszy, być może po raz pierwszy i ostatni. Dlaczego? No właśnie, dlaczego? Powodów jest kilka. Otóż pierwszym powodem jest taka moja dolegliwość, którą mam od dziecka, która mi nie pozwala szybko biegać. Niestety ja nie dam rady pobiec tego dystansu w tempie takim, w jakim biegają ją biegacze, amatorzy, ale z pełnym zdrowiem. Bo ja takiego pełnego zdrowia nie mam, ale to nie przeszkadza, żebym sobie biegał na tych dystansach, prawda? Biegam sobie swoim tempem. Ja mówię, że ja biegam dokładnie. Biegam dokładnie krok po kroku, pomalutku, zaznaczając swoją obecność kroczkami na trasie. Moi drodzy, jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, że udało mi się ten bieg ukończyć. Moim marzeniem od samego początku, kiedy tylko ruszyła ta impreza, czyli od 7 lat, było to, żeby wystartować w tym biegu i ten bieg ukończyć. I to mi się udało. To mi się udało. Przebiegłem 5 kilometrów. <laughs> Mało tego, pobiłem swój rekord życiowy. Pobiłem swój rekord życiowy. Jeśli nie wierzycie, to tutaj miałem prawo odtrąbić, oddzwonić ten swój rekord. Właśnie tak to wyglądało. Oddzwoniłem ten swój rekord życiowy.
Ja biegam bardzo powoli, ja po prostu nie mogę biec szybciej. Nie dam rady szybciej, mi brakuje powietrza. Ale z uwagi na to, że wszyscy inni biegli szybko, że ci, którzy biegli na dychę, bo to była taka pętla w sumie 5-10 km, ci, którzy biegli na dychę, to mnie <laughs> wyprzedzali skurczybyki. I no, trochę mnie to mobilizowało, wobec tego pobiegłem szybciej niż zazwyczaj, pobiłem swój rekord życiowy. Jaki jest ten mój rekord życiowy? Otóż, moi drodzy, teraz, od dzisiaj, od 24 marca 2024 mój rekord życiowy na 5 km to 48 <laughs> minut i 18 sekund. Do tej pory to był 49 minut, równiutko, bez żadnych sekund. To był rekord chyba sprzed 2 czy 3 lat, którego nie mogłem ostatnio pobić. Tym razem udało się go pobić i z tego powodu też się cieszę, chociaż nie rekord był celem. Celem było po prostu ukończenie biegu. Co jeszcze? Które miejsce zająłem? Bo to też ważne, prawda? Obiecałem, że zajmę miejsce ostatnie i zająłem miejsce ostatnie w tym biegu. Zająłem miejsce ostatnie, za mną była tylko jedna kobieta, która właściwie nie biegła, tylko szła z tymi kijkami, ten Nordic Walking uprawiała i to właściwie z nią się ścigałem. Wyprzedziłem ją, udało mi się ją wyprzedzić o tam parę sekund. Wszyscy inni poszli przodem. Ktoś musi zabezpieczać tyły. Ktoś musi zabezpieczać tyły i tę przyjemność miałem właśnie ja. Miałem właśnie ja. Moi drodzy, co było tutaj jakby takim marzeniem, oprócz tego numeru startowego? Tutaj jest taki pasek, w którym zapisane pewnie są moje dane i dzięki temu paskowi oni tam mogli naliczać czas. Naliczać czas na całym dystansie i naliczać czas na półmetku. Bo jakoś tam sobie to skanowali, nie wiem, nie wnikam w to, nie interesuje mnie to. W każdym razie ten czas mój zbadali. On się potwierdził z tym, co uzyskałem na swojej aplikacji śledzącej, czyli na Stravie. No i tak to się, że tak powiem, skończyło. Marzeniem moim było uzyskanie, zdobycie właściwie dowodu na ukończenie tego biegu, bo do tej pory pokazywałem Wam planszę z numerem startowym, a to jest dowód na to, że bieg ukończyłem. Taki piękny gryf, zachodniopomorski gryf. Otrzymałem go od pani, która wręczała te gryfy, te medale na linii mety.
Tutaj jest ta taka wstęga z herbem mojego miasta. Pyrzyce Szybka Dycha. Bieg na 5-10 km. No i cóż, moi drodzy, udało się spełnić kolejne, kolejne marzenie, bo pierwszym marzeniem było wydać książkę, wydać powieść, może tak, nie utrzymam, dobra, trudno. Wydać powieść fantasy Król Myśli, nie Król Myśli, <laughs> Boże kochany, co ja tutaj plotę. Thriller Cień Przeszłości, to się udało. Pierwszy cel osiągnąłem już 8 marca, a 24 marca udało mi się osiągnąć mój drugi cel na 2024 rok, czyli przebiec Pyrzycką Szybką Dychę. Jak na razie realizuję wszystkie swoje cele na 2024 rok. Już dwa są osiągnięte. Jakie mam następne? O tym będę Was pomalutku tutaj informował na swoim kanale. Ale co jeszcze powiem odnośnie tego biegu, to mnie osobiście bardzo cieszy, że tego typu imprezy rozgrywane są właściwie w całej Polsce. Rozgrywane są w całej Polsce. Nasza Pyrzycka niestety była zgłoszona do tych ogólnych, do harmonogramu ogólnych, tych ogólnopolskich biegów ulicznych, zgłoszona gdzieś tam na samym końcu, bo to dopiero 7 lat, a te biegi już uliczne trwają dosyć dużo dłużej. Stąd też taka wczesna data, data 24 marzec w tym roku. Jest to dla mnie bardzo niewygodna data, ponieważ ja przez zimę nie biegam, z uwagi na swoje te dolegliwości nie mogę biegać, kiedy jest zimno. Zresztą nie będę lepiej mówił. I nie byłem dobrze kondycyjnie przygotowany do tego biegu. Gdyby ten bieg rozgrywał się gdzieś tam we wrześniu, w październiku, to ja być może osiągnąłbym jeszcze lepszy rezultat. Ale zobaczymy. Moi drodzy, na kanale W Świecie Króla Myśli, na kanale W Świecie Króla Myśli, który to kanał dedykowany jest właściwie mojej twórczości pisarskiej, jest też playlista biegi i na tej playliście będę się starał Wam tutaj... Ja nie zarejestruję swojego biegu, bo to raczej jest niemożliwe, bo biegnę zawsze bardzo daleko, poza horyzont. Nie da rady tego. No, spróbujemy. Może się uda w jakiś sposób tam zarejestrować kilka ujęć z tych tras, także będziecie mogli tutaj prześledzić. Ja Was bardzo gorąco zachęcam do uprawiania sportu. Ja lubię biegać, chociaż właściwie biegam Trudno nawet określić jak. Biegam bardzo powoli. Nie, wróć. Biegam dokładnie. Biegam dokładnie, ale lubię bieganie. Ale lubię bieganie. Inni uprawiają Nordic Walking, jeszcze inni pływanie, jeszcze inni są zwolennikami jazdy na rowerze, niektórzy są morsami, inni uprawiają gry zespołowe. Moi drodzy, to wszystko jest ważne, to wszystko jest potrzebne dla naszego zdrowia i warto uprawiać jakikolwiek sport. Ten, który wam się podoba, ten, który lubicie, ten, który wam po prostu pasuje. Namawiam was do tego gorąco. Szachy to też sport, ale szachy może podwyższają troszkę emocje, jednak nie sprawiają, że oddychamy szybciej i przepychamy nasze żyły szybszym, żywszym biegiem krwi. Właśnie o to chodzi, żeby przepchnąć te żyły takim żywszym, radosnym biegiem krwi. I do tego was bardzo, ale to naprawdę bardzo gorąco wszystkich namawiam. Zobaczcie, ja byłem ostatni. Ja się nie wstydzę tego, ja się wręcz po prostu z tego cieszę, że byłem ostatni na mecie. Dziękuję wam za uwagę. Do następnego razu.